Domowe wędliny to zawsze jest hit, który jako pierwszy znika ze stołu. Dziś mam dla Ciebie przepis na prostą domową kiełbasę, którą przygotujesz bez piekarnika, bez specjalnych osłonek, a jej zrobienie wymaga minimum pracy. Dlatego koniecznie musisz spróbować jej u siebie i dać mi znać w komentarzu, jaką wędlinę lubisz najbardziej. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Zaczynajmy!
Mieloną karkówkę wieprzową przekładam do miski. Dodaję do niej mielony boczek wieprzowy. Do miski przyciskam też świeży czosnek, ale jeśli wolisz, możesz go drobno posiekać. Następnie do mięsa dodaję przyprawy oraz wodę. Mięso dokładnie wyrabiam przez co najmniej kilka minut, aby składniki dobrze się ze sobą połączyły. Do przygotowania kiełbasy wykorzystuję rękaw do pieczenia. Przecinam go na pół i rozkładam, aby miał większą powierzchnię. Porcję mięsa dzielę na dwie części. Jedną z porcji mięsa układam na folii, formuję z niej podłużny wałek i zawijam go szczelnie, tworząc cukierka. Ważne jest, aby z mięsa pozbyć się jak najwięcej powietrza, dzięki temu wędlina będzie zwarta i po uparzeniu nie będzie w niej otworów. Brzegi folii zabezpieczam sznurkiem. Tak przygotowaną kiełbasę zawijam bardzo szczelnie w folię spożywczą, dzięki której podczas parzenia nie dostanie się do niej woda. Moją kiełbasę przekładam do garnka z wodą nagrzaną do temperatury 80 stopni Celsjusza. Mięso parzę w wodzie na małej mocy palnika, starając się przez ten czas utrzymywać taką samą temperaturę. Kiełbasę studzę w garnku z wodą, a następnie schładzam w lodówce. Gotową kroję na cienkie plastry i wykorzystuję do kanapek. Tak przygotowaną kiełbasę możesz także zamrozić. Napisz w komentarzu, jaką wędlinę lubisz najbardziej. Smacznego!